Babeczki dla księcia Radeforda!
Co tu robić, różowy kucyk? Jakiś wściekły na kucyki!
No wiesz, już nie musicie być wściekłe! Znów otwieramy szkołę przyjaźni Twilight Sparkle i będzie w niej jeszcze bardziej superowiej niż przedtem!
Bardzo was przepraszamy za to nieporozumienie. Wszystkie stworzenia są bardzo mile widziane.
Będziemy szczęśliwe, jeśli przyślecie swoją uczennicę.
Bez niej nie byłoby tak samo. Jesteśmy gotowe, żeby znów nauczać.
Już teraz! No i? Nie ma na co czekać! Bierz młodego i przybywaj!
To niemożliwe!
A, mam powtórzyć te wszystkie ceregiele i przeprosiny jeszcze raz? O, no dobra.
Słuchaj, panno, to jest niemożliwe, ponieważ nasz uczeń zniknął!
Co?
Gdzie Jona? To wszystko wina kucyków!
Ciekawe, dlaczego je obwiniasz. Co ukrywasz, Jaku?
Czy możemy się skupić na szukaniu naszych dzieci?
Co za fałsz! Założę się, że to wy, łobuzy, gdzieś przetrzymujecie dzieciaki.
Proszę was, kochani, wyjaśnijcie nam dokładnie, co się stało.
Dzieci przed zniknięciem zostawiły nam listy. Gdy zamknięto szkołę, nie chciały się ze sobą rozstawać. Napisały, że uciekają, żeby pozostać razem.
Niesamowite! Nauczyły się przyjaźni. Sorki.
Uczniowie nie mogli zrobić tego samodzielnie. Ktoś musiał udzielić im schronienia. Jeśli siostrzenica królowej się nie znajdzie, ostrzegam, że będą konsekwencje.
Tak? Moje smoki spalą każde królestwo, dopóki nie dowiem się, gdzie ukrywacie Smolder!
Powtórz to przed gryfową armią!
Jaki pokonać gryfy i smoki?
Imperium Podmieńców nie chce wchodzić w międzynarodowe konflikty, ale przyznacie, że nie można mieć nam tego za
Co kombinujesz, imitatorze?
A co z przyjaźnią?
Jak najszybciej znajdź uczniów Twilight. Obawiam się, że wojna wisi na włosku.
Dobrze, podsumujmy, co wiemy.
Smolder, Ocelka, Silverstream, Jona i Dalus zniknęli razem. I tyle wiemy.
Prawdopodobnie gdzieś się ukrywają.
Chyba że zniknęli za pomocą jakiegoś zaklęcia.
Albo zeszli do podziemia.
A może zaatakowała ich wielka, dzika krewetka? Tego to nikt by się nie spodziewał.
Krewetki tak robią?
Nie, dlatego nikt się tego nie spodziewa.
Wow!
Cześć, Sandbar! Robisz przyjęcie?
Nie, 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 ja tylko jestem strasznie głodny.
Postawmy się w sytuacji naszych uczniów. Gdyby ktoś nam powiedział, że więcej się nie spotkamy, to co byśmy zrobiły?
Poszłybyśmy się gdzieś poszwendać i zjadłybyśmy tonę babeczek! Co?
Sandbar przyjaźnił się z zaginionymi uczniami i przed chwilą wziął mnóstwo babeczek. Dziś rano przyszedł na farmę i zabrał cały wózek jabłek.
Widziałam, jak w sklepie kupował koce i poduszki.
Pewnie gromadzi te wszystkie rzeczy dla swoich przyjaciół. Musimy go śledzić!